Hej, już nagrywaliśmy koło szkoły.
Hej! Ale nam to nie wyszło, dlatego jesteśmy teraz koło mnie prawie.
Tak, znowu.
Koło niej prawie.
Tak. I tym razem postaram się tak dużo nie mówić, żeby ona się mogła wysłowić.
Będziemy... No. To tak, dzisiaj jest taki filmik, jakby chcemy powiedzieć, co będzie jutro.
Jak to jest jeden. Jutro będą 3 filmy bodajże.
Jutro będą trzy filmy. Będzie taki jeden z naszą koleżanką Karoliną.
Bodajże. I ona się zgodziła, żebyśmy z nią nagrywały.
Zgodziła się na to. Mówimy to do jednych osób, do paru osób, tak?
<laughs> Do naszych koleżanek. Które myślały, że później jest to więcej, no ale trudno.
No.
Ale bardzo pozdrawiamy, bardzo ciepło.
Będzie drugi, tak, gorąco.
Pozdrawiamy bardzo ciepło. U nas to naprawdę zimno jest.
No, to kolejny filmik to będzie o w terenie.
O terenie miało być.
Będziemy pokazywać, jak jeździmy sobie w terenie, tak gdzieś będziemy sobie jeździć na rowerach i będziemy pokazywać.
No. Nie, to miało być na polu. Miało... Tak.
I tutaj pewnie też będziemy jeździć.
Tak. I do sklepu.
I do sklepu tak. A następny kolejny filmik, już trzeci, będzie w domu.
W domu. Będzie ten piękne.
I przebierzemy się za kogoś, ale nie powiemy za kogo, to będzie niespodzianka.
Tak, ale wiesz, że musisz to wziąć. A w sumie ja mam. No ja mam 2.
Dobrze, no to już.
<laughs> To są ustalenia na jutro. I ten film, no, więc musieliśmy zatrzymać ustalenia techniczne.
Dobrze.
<laughs>
Tak, na jutro, przed jutrzejszymi filmikami, bo ponieważ musimy to wszystko jeszcze dopracować, bo jeszcze nie jesteśmy takimi...
Tak, niektórzy się pytają.
Nie jesteśmy jeszcze w tym jakby tak...
Tak. Najlepsze.
No właśnie, musimy to wszystko jeszcze sprawdzić, wszystko.
Ten. Tak. I nasza koleżanka się pytała, jak my to montujemy, czy my to na Boże, czy my to tak wszystko robimy na komputerze, tylko że nagrywamy tylko telefonem, a to jest wszystko w telefonie robione.
Tak.
Może kiedyś, na pewno kiedyś, będzie to robione na komputerze, jak będziemy mieć lepszy sprzęt, mikrofony.
No.
Ja mam kamerkę, więc jest już <laughs> lepiej.
Tak, to chyba na dzisiaj już tyle.
No.
Zapraszamy na jutro na 3 filmiki.
Bodajże. <laughs>
No, chyba że nam coś nie wyjdzie, no to zrobimy to kiedyś po prostu w inny dzień i się jeszcze bardziej przygotujemy do tego.
Tak.
Ale na pewno będzie.
I jeden film to naprawdę będzie zabawny. No, tu musieliśmy zatrzymać, no tak.
No, tak więc... No, ale to <laughs> znowu sale techniczne, ale tak to już wszystko mamy już ustalone, więc żegnamy już z wami się na dzisiaj i zapraszamy na jutro.
Tak. Pa.
Pa, pa!
Pa, pa.